Cześć! Słuchajcie, no idę na spacer. Tak jak obiecałam, jest dzisiaj live później. Nawet się troszkę spóźniłam, jeszcze bardziej niż bym chciała. Ale takie jest życie. Się człowiek czasem spóźnia. Live jest o językach miłości. Dzisiaj czwarty język. Czwarty język, którym są drobne przysługi. Do tej pory było tych języków już były trzy. Pierwszy język miłości, o którym mówiłam, to są wyrażenia afirmatywne. Idziemy pod takie fajne drzewo. Drugi język miłości, ale was dużo, 5 osób. Drugi język miłości to są zrobienie czegoś dla kogoś, wyrażenia afirmatywne, zrobienie czegoś z kimś, przepraszam, dobry czas. O tym było wczoraj, zrobienie czegoś dla kogoś jest dzisiaj. Dobry czas, czyli takie wspólne spędzenie czasu, głównie na rozmowach. O tym było wczoraj i sobie posłuchajcie, jeżeli to jest temat, który mógłby być bliski. Zgubiłam drugie. A ja wstałam przed chwilą, więc <laughs> okej, przypomnę sobie za chwilę, a dzisiaj jest temat, który sobie przeczytałam tak na szybko jeszcze, żeby być choć troszkę przygotowaną. To jest, co są drobne przysługi tak zwane. Dobre, drobne, to tak się nazywa, jako drobne przysługi. Jest to chyba najtrudniejsze do wyłapania rzecz, najtrudniejszy język miłości do wyłapania i do rozpoznania. Dlatego, że często nam się drobne przysługi kojarzą z czymś, co po prostu musimy zrobić, o co nas nasi partnerzy czy bliscy nie tyle proszą, co żądają wobec nas pewnych działań. I te drobne przysługi źle się nam kojarzą.
Bo często jest ona taka drobna przysługa wymuszana w postaci. I wymuszana w postaci takiej, że mógłbyś to wreszcie zrobić, albo mogłabyś się tym wreszcie zająć, albo znowu to nie zostało zrobione, dlaczego zawsze muszę czekać, aż to w końcu zrobisz, cześć Iwonko, i tak dalej. A więc często jest tak, że te drobne przysługi, które są w sumie proste do wykonania, to okazują się jednymi z trudniejszych rzeczy, właśnie dlatego, że język, jakim one nam są przekazywane, chęć, potrzeba ich wykonania jest taki roszczeniowy. No ale jeżeli wiesz, że twój partner czy twoja partnerka ma do ciebie ciągle o coś pretensje, to znaczy, że... Przepraszam, bo coś zepsułam. To znaczy, że po prostu jest to dla niej ważne, tak? Jeżeli ciągle słyszysz, że mógłbyś wynosić śmieci bez proszenia, <laughs> to znaczy, że dla twojej partnerki jest to bardzo ważne, żeby te śmieci były wyniesione w czasie, kiedy cię o to prosi. No, ja wam teraz pokażę to drzewo. Kurczę, nie wiem, czy je widać, to jest słońce. Ono jest tak pięknie oświetlone. Mam je na zdjęciu, bo wczoraj robiłam mu zdjęcie. Było też tak ładnie jak dziś. O. <laughs> No jest takie jesienne, ale na tle tych pozostałych tam z tyłu ciemnych drzew wydaje mi się śliczne. Tak tu mam taką przestrzeń, jakieś domeczki, łąka, słoneczko. Gdzieś się zaraz zatrzymam, bo wiem, że tak się wam kołyszę i może głos ucieka też. Słychać mnie w ogóle? Cześć Basiu. Cześć Iwonko. Cześć wszyscy. Okej. Język drobnych. Język drobnych przysług to są właśnie takie rzeczy, na które zwykle są pretensje. Po prostu. <laughs> Więc jeżeli ktoś ma do ciebie o coś pretensje, że czegoś ciągle nie robisz, to znaczy, że to najczęściej jest dla niego bardzo ważna rzecz, bardzo ważny temat i że warto temu tematowi poświęcić więcej uwagi niż do tej pory.
Także no właśnie, jeżeli po prostu słyszysz od swojego partnera pretensje, czy męża, czy żony, to posłuchaj tego. Posłuchaj tego i zrób to. Zrób to z radością i powiedz mu, zrobiłam to, czy zrobiłem to, bo cię kocham. Bo to jest moja miłość do ciebie i wiem, że to jest dla ciebie ważne i ja ci to teraz daję z miłością. Można sobie zrobić taką listę rzeczy, o które <laughs> to drugie ma pretensje. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale to jest naprawdę bardzo ze sobą połączone. Że czegoś nie zrobiłeś, tak? Możesz sobie to zapisywać przez tydzień i zrobić sobie taką listę właśnie tego. Szantuśka, to nie jest dla mnie wygodne miejsce. No dobra, okej. Chyba wolę tak jakoś stanąć. <laughs> Przyszła się, przytuliła do mnie i co teraz? Więc co możesz zrobić? Tak, zrób sobie listę rzeczy, o które cię prosi to drugie, a które ma do ciebie pretensje, tym bardziej, bo to jest tym ważniejsze. I zrób sobie plan na miesiąc. Taki, że te rzeczy, te drobne przysługi, o które są takie codzienne, na przykład właśnie wynoszenie śmieci, czy zrobienie rano kawy, zaproponowanie, że zrobisz śniadanie, czy właśnie coś do picia, przygotowanie rzeczy wyprasowanych, powiedzmy, jeżeli chodzi o mężczyznę, a jeżeli chodzi o kobietę, to czemu nie też? Może by się kobieta ucieszyła, jeżeli mężczyzna jej wyprasuje sukienkę czy bluzkę do pracy. Może to będzie dla niej taką drobną przysługą właśnie, drobnym darem w postaci czegoś zrobionego. Aha, wiem, drugą, przypomniałam sobie, drugą czy trzecią może językiem miłości jest dar, tak? Wyrażenia afirmatywne, prezenty, dobry czas i teraz właśnie drobne przysługi. Czwarte, a jutro będzie dotyk, piąty. I można sobie zrobić taką listę właśnie. Tylko tak, co jest ważne, żeby podczas robienia tych rzeczy zaznaczyć dla tej osoby, dla której to robisz, że robisz to dla niej i robisz to z miłością. Bo taka osoba, znaczy to może być ważne po prostu, żeby to nie było tak, że zrobiłem to, bo w końcu już mam dosyć tego, że mnie tak ciągle prosisz i naciskasz na mnie, tak? Ale żeby to było takie faktycznie z serca. I jeżeli powiesz, czy napiszesz na karteczce dzisiaj albo w tym tygodniu zrobię dla ciebie te trzy rzeczy z miłością, albo z miłości, to to będzie wskazówka dla osoby, dla której to robisz, że rzeczywiście, rzeczywiście sobie to przemyślałaś, przemyślałeś i tak dalej. Można przy takich rzeczach powołać się nawet na to, a przeczytałam ciekawą książkę, w której o tym jest napisane, albo usłyszałam, że ktoś o tym mówił na porannym live'ie na łące. Wszystko jedno, bo czasami taka osoba może być zdezorientowana i pomyśleć sobie, a co się temu człowiekowi stało, że on nagle zmienił front i postanowił być inny. Więc czasem dobrze jest zaznaczyć, że zmiana, która się w nas dokonała, ma konkretne podłoże. Ona wynika z takiego, powiedzmy, jakiegoś, nie wiem, mikroolśnienia albo właśnie postanowienia, z tego, że coś przeczytaliśmy, zobaczyliśmy. Cześć Jolu. I to jest ważne, żeby to właśnie powiedzieć. Także po pierwsze, zapisz sobie wszystkie pretensje, które słyszałeś w ciągu ostatniego tygodnia i nadaj im wartość. Pomyśl sobie, że jeżeli jest pretensja o to, że znowu nie umyłeś naczyń, to znaczy, że dla twojej bliskiej osoby umycie naczyń jest bardzo ważną, drobną przysługą. I następnym razem powiedz, umyję dzisiaj naczynia, bo cię kocham. Ja powiem szczerze, że ja mam z tym mały problem taki, bo moja bliska osoba często robi coś dla mnie i mówi, zobacz, bo myślę o tobie, myślę o nas i ja to i poszukałem czegoś tam, no nie? Albo no, bo kocham cię, to zrobiłem to i to i to. I ja głupieję, bo dla mnie takie rzeczy jak umycie naczyń, powiedzmy, czy skoszenie trawnika, czy poszukanie czegoś w wolnym czasie jest rzeczą naturalną i ona nie wymaga dla mnie powiedzenia dlatego, że cię kocham, bo ciebie kocham, to to zrobiłem, z miłości to zrobiłam, czy zrobiłem. I w tym momencie głupieję, ale znowu kiedy o tym wam opowiadam i kiedyś sobie czytałam o tym przed dzisiejszym live'em, to dotarło do mnie, że może ta moja bliska osoba potrzebuje, żebym ja jej to też powiedziała, tak? Robię to, bo cię kocham, zobacz, umyłam dzisiaj podłogę, bo cię kocham. Z miłości do ciebie. I <laughs> no i może warto spróbować, tak? Taką, czasami po prostu powiedzieć o tym uczuciu, które się kryje za czymś, co dla ciebie wydaje się oczywiste, a dla drugiej osoby może być językiem miłości, tak? Te drobne, drobne przysługi, jeżeli są językiem miłości twojej bliskiej osoby, no to wtedy ona będzie oczekiwała tego, że ty też w ten sposób jej tę miłość okażesz.
No, cześć Madzia. Także spróbujcie takiej prostej rzeczy, jak właśnie stosowanie tych drobnych przysług z dodatkiem, że chodzi o dar, także chodzi o coś zrobionego wyjątkowo, coś zrobionego właśnie z uczucia. Można powiedzieć, bo cię lubię, jeżeli nie chcemy wchodzić w takie wielkie słowa jak miłość, to można powiedzieć, że dla ciebie, albo bo cię lubię, bo mi na tobie zależy, bo wiem, że to jest dla ciebie ważne. Żeby podkreślić to, że robisz to dla tej osoby, bo wiesz, że to jest dla niej ważne. Dla ciebie to jest bez znaczenia, czy ta podłoga będzie umyta, czy nie, albo inaczej, robisz to i tak, i tak, i jakby no nie jest to dla ciebie językiem miłości, tylko codziennością, ale już wiesz, że dla tej osoby to może być czymś szczególnym i jest to jej językiem miłości, te drobne, drobne przysługi, więc może by warto było się do tego odnieść. Mój pies tu leży. Jesteśmy sobie na polu. Ciekawa jestem, jakie są wasze języki miłości i czy zrobiliście sobie tę ankietę, ten test, który jest umieszczony na dysku. Link do niego dawałam wczoraj i przedwczoraj też chyba. Jaki jest wasz język miłości? Dotyk, drobne przysługi, wyrażenia afirmatywne, czyli takie docenienie, powiedzenie, że to jest coś dla mnie ważne, że to zrobiłeś super, że to jest piękne i tak dalej. Wspólny czas, czyli taka rozmowa z głębokim patrzeniem w oczy, czy prezenty, drobne dary, takie jak kamyczek, kwiatek, ale też te droższe prezenty. Wczoraj się okazało, że czasami mamy problem z przyjmowaniem prezentów, tak? Ale o tym, jak przyjmować, to zrobię osobne spotkanie w przyszłym tygodniu. Basia napisałaś wyrażenia afirmatywne i prezenty. Widzisz, fajnie, że to wiesz. A czy wiesz, jak ta twoja bliska osoba, nie wiem, to może być syn, właśnie partner, może były partner, jak to jest dla nich? Ktoś idzie, kurczę. Szantusia, chodź! Szanti! Chodź do mnie, chodź! Chodź. Chodź, chodź.
Będę przez chwilę cicho, żeby nie było, że gadam do telefonu. <laughs> Dzień dobry. Piękny dzień dzisiaj. Idziecie gdzieś w góry? Jest taki dobry dzień na wspólne spędzenie czasu. Na dobry czas. Mi się świetnie rozmawia zawsze w drodze, idąc. Co prawda nie jest to z głębokim patrzeniem w oczy, ale jest to czas wtedy tylko z tą osobą. Więc taki fajny. Identycznie. Mhm. No jeżeli jest identycznie, to jest fajnie, jeżeli ta druga osoba ma ten sam język miłości. No niestety, albo stety, nie jest to regułą, tak? I bardzo często, bardzo często jednak to drugie ma całkiem odmienny język miłości i stąd nieporozumienia w związkach. Nawet tragedię, tak? No bo jeżeli... Cześć Aga. Cześć Agusia. Jeżeli twoim językiem miłości są wyrażenia afirmatywne, a twojego partnera, czy męża, czy żony są to drobne przysługi i ona ma ciągle pretensje, że czego nie zrobiłeś, a ty ciągle oczekujesz, że ona cię pochwali, <laughs> no to jest kiepsko, prawda? Trudno się wtedy dogadać. Z tymi drobnymi prezentami jest też właśnie tak, znaczy drobnymi, nie prezentami, tylko drobnymi przysługami. Jest właśnie tak, że można też zachęcić tę drugą osobę do wykonywania tych drobnych przysług, na których nam zależy, właśnie chwaląc za to, co już wykonała. Ja tego próbowałam w życiu wiele razy. Na jednych to działa, na innych nie, ale czasami działa, <laughs> więc spróbować można powiedzieć, tak? Dziękuję Ci za to, że dzisiaj skosiłeś ogród. Będę się bardzo cieszyć, jeżeli zrobisz to ponownie, zanim przyjadą nasi goście, tak? Albo uwielbiam, uwielbiam ten moment, kiedy wchodzę do kuchni, a naczynia są umyte i jestem wtedy bardzo wdzięczna i doceniam, że to zrobiłeś, tak? Więc docenienie tych drobnych, drobnych, bardzo drobnych rzeczy, które właśnie są codziennością i dla nas są codziennością, a dla tego drugiego nie. Docenienie tego to jest bardzo ważna rzecz. Mi się wydaje właśnie, że to jest najtrudniejsze. Te drobne przysługi są najtrudniejszym językiem miłości, Właśnie dlatego, że dla większości, zwłaszcza kobiet, się to wydaje oczywiste, ale dla mężczyzn też, bo mężczyzna na przykład oczekuje, że przyjdzie sobota, ty weźmiesz kosiarkę i pójdziesz skosić ogród, tak? No bo on na przykład naprawia szafki w kuchni i nie zrobi tego. Jest dla niego to oczywiste. Dla ciebie może być oczywiste, że on wstanie rano i odśnieży twoje auto, tak? A on wstaje rano, robi kawę i nie wiem, i idzie do pracy, tak? Nie myśli o tym, że ty masz potrzebę i że możesz tego od niego oczekiwać. Nie wpadł na to po prostu. Nie wynika to ze złej woli. Natomiast kobiety przypisują takim drobnym rzeczom, takim drobnym, niewykonanym przez mężczyznę rzeczom wielką wagę. I to też jest no, cecha taka, powiedziałabym, kobieca właśnie. Więc no tutaj zadanie na dzisiaj. Popatrzeć, czy są jakieś drobne, drobne przysługi, które moglibyśmy wykonać dla kogoś i czy ten ktoś to w ogóle zauważa jako rzecz wyjątkową, czy dla niego to jest tak naturalne jak dla nas. Bo z drugiej strony nieraz jest tak, że nie wiem, posprzątamy dom, ugotujemy obiad, nie wiem, zrobimy coś fajnego, udekorujemy coś i oczekujemy, że rodzina przyjdzie i powie: wow, jak to jest fajnie, nie? Oni przychodzą, siadają do stołu i zaczynają marudzić, że dzień był do dupy, nie? Do kitu. Więc jakby nie widzą tego. No i w tym momencie czujemy się rozczarowani, bo włożyliśmy dużo pracy w to, żeby było tak fajnie i tak dalej. Oczekujemy, to jest osobny temat oczekiwania, no ale czasami trudno ich uniknąć, no więc oczekujemy tego, że oni to zauważą i docenią. Nie tylko zauważą, ale docenią, że to będzie dla nich radością i to im trochę zmieni, poprawi ich tu i teraz. A tymczasem tak się nie dzieje, nie? Więc no tutaj też jest w takim razie trzeba pomyśleć, zastanowić się, czy dla ciebie te drobne przysługi też nie są jednak językiem miłości, tak? Czasami ten język miłości, pamiętajmy, działa w dwie strony. My okazujemy miłość w pewien sposób i to jest dla nas naturalne. Na przykład, że okazujemy miłość drobnymi przysługami, a czasami dla tego drugiego to jest językiem miłości i oczekujemy, albo oczekujemy tego, że ktoś nam też w ten sam sposób okaże. No i w sumie tyle. Można tutaj znowu ten temat dłużej ciągnąć. Po prostu się poprzyglądajmy temu. Zróbcie sobie listę takich drobnych przysług, jeżeli językiem miłości waszego partnera, męża, żony, przyjaciółki czy przyjaciela, czy nawet kogoś w pracy jest ten język właśnie, drobne przysługi.
I zróbcie sobie listę wtedy tego, co można zrobić takiego drobnego. I przy robieniu tego napiszmy, powiedzmy, robię to, bo Cię lubię, robię to, bo jesteś dla mnie ważny, robię to z miłością, bo wiem, tak, że to jest, no, że to jest dla Ciebie coś pięknego i nawet taka drobna rzecz. Zrobiłam Ci kawę, bo Cię kocham. Może tak dzisiaj powiem. <laughs> A jest ciekawe, powiem Wam, że no, ile rzeczy sobie człowiek może uświadomić, mając już tak wiele, tak wiele uświadomione, <laughs> wydawałoby się. A to jest jeszcze i jeszcze i jeszcze. Jak obieranie cebuli. Okej. Tam jest gdzieś słoneczko. Ja już na chwilę przycupnę. Ta ankieta jest napisana dla niej i dla niego. O, widzisz, Aga, ty to jesteś niezła agentka. Zapisujesz wszystko i rozmyślasz, no. I to jest fantastyczne, prawda? Jak bardzo ludzie mówią innymi językami do siebie. <laughs> Tak, i budująca, i jak rozszerza możliwości taka świadomość, że każdy może mieć inny język miłości. I że to nie, i że czasami to, że ktoś ci nie okazuje miłości, nie wynika z tego, że on ciebie nie kocha, nie lubi, tylko dlatego, że on to robi na swój sposób, którego do tej pory nie rozpoznaliśmy, nie? No. Okej, miejcie się dobrze dzisiaj. Jest piękny dzień, można go fantastycznie spędzić. Na każdej z tych rzeczy można afirmować, można zrobić drobny prezent z bukietu liści albo z czegoś, czego ta osoba pragnie, bo może ty pragniesz bukietu liści, a on by wolał ciasto dobre, nie? No ja kupiłam banany na bananowca. Zawiozę mojemu dziecku i mojej mamie. Może to być też taka wspólne spędzenie czasu właśnie, rozmowa, gotowanie razem. O, to już mówiliśmy sobie o tym, jakie to jest fajne i to jest takie wspólne spędzenie jest pięknym językiem miłości.
No a dzisiaj są te drobne, drobne przysługi. <laughs> Mam po prostu śmieję się, bo jak sobie przypomnę, ile... O, widzisz, zrób gołąbki z miłości, ale będą pyszne, jacie. Jeszcze z grzybami zrób, bez mięsa. Z grzybami i z ryżem. Moja mama takie robi. Kiedyś zrobiła mi takie gołąbki, słuchajcie. Jak późno odkryłam, że moi rodzice okazują miłość przez prezenty właśnie. A też najwidoczniej przez drobne przysługi, skoro to było też jedzenie. I moja mama nieraz mnie pyta, dziecko, co ja mogę dla ciebie zrobić, nie? A ja mówię, mamuś, no ale ja wszystko mam, <laughs> tak? Co byś jeszcze chciała od mamy? No to dobra, jajka wezmę, a to to wezmę. I to są zawsze najlepsze jajka pod słońcem. I był taki moment, jak moja mama, znaczy jak już tak może kilka lat już byłam w sumie na diecie wegetariańskiej. Nie jadłam tego mięcha. I moja mama odkryła, zawsze uwielbiałam właśnie gołąbki, po prostu uwielbiałam. I moja mama odkryła, że można zrobić gołąbki z grzybami. Ja jej tego nie podpowiadałam, sama na to wpadła. Zrobiła takie gołąbki i mi je dała. I po prostu moje serce się wtedy rozpłynęło, naprawdę. Bo ja wiedziałam, jaki to jest z jej strony dar. Że to jest taki właśnie, to było takie gołąbki z miłości. No. Ach, teraz też się robi. Dzisiaj moja mama piecze rogaliki <laughs> z miłości topione, bo wie, że je wszyscy uwielbiamy. I mój syn, i ja, a dzisiaj się tam wybieramy do nich. Tak bez okazji, bo jest wolne. Więc już się cieszę na te rogaliki z miłości. No. Tak, z grzybami, z kaszą gryczaną. Miam, miam, miam. <laughs> Gotowanie z miłości jest super, a jak takie jedzenie smakuje, to jest dopiero coś, nie? Zupełnie inaczej. Dobra. Napiszcie mi, czy są takie drobne, czy ktoś ma taką osobę od drobnych przysług. Często jest tak, że jest oczywiście kilka języków miłości. Nie jest tak, że ktoś ma tylko jeden wyłączny, ale jest tak, że ma na przykład 2, 3 wiodące, a dwa takie mniej istotne, tak? Dla jednego właśnie może być bardzo istotny dotyk, to przytulenie się, a dla drugiego to, żebyś mu zrobiła kawę, nie? <laughs> I to właśnie jest takie irytujące, bo w drobnych przysługach jest to oczekiwanie, że ktoś oczekuje od ciebie, że coś dla niego zrobisz. I to nas nieraz tak deprymuje i powoduje, że nam się tego właśnie nie chce robić i odchodzimy od tego i rezygnujemy, i nawet się złościmy, a czego ty znowu ode mnie chcesz i tak dalej. Więc teraz jak już wiecie, że to może być językiem miłości, to popatrzcie na to inaczej, tak? Od innej strony, że może to nie jest pretensja, że znowu tego nie zrobiłeś, ale może to jest to, że ja czuję się niekochany, bo nie pomyślałaś o tym, żeby kupić ten kabel do kosiarki, tak? O którym mówię już tydzień, nie?
No, taka ciekawostka. Dobrze, kochani, trzymajcie się. Pięknego dnia jeszcze raz. Widzimy się dzisiaj wieczorem. Jest to druga zasada, trzecia zasada Coveyowa spełnionego życia. O tym, jak mówić nie. <laughs> No, o tym, jak powiedzieć nie. Jak powiedzieć nie temu, co nie jest ważne. I jak powiedzieć nie temu, co... Jak powiedzieć tak temu, co jest naprawdę ważne i nie zawsze takie pilne, ale po prostu ważne, ważne. Pa, pa. Ja jestem, bo ty jesteś.